Znajdujemy się na krakowskich Błoniach, więc w centrum naszego miasta, w miejscu dobrze skomunikowanym i to jest ta pierwsza lokalizacja, gdzie przygotowujemy tor do narciarstwa biegowego. Wygniatamy taki ślad, aby wszyscy, którzy kochają ten sport, aby wszyscy, którzy chcą rozpocząć swoją przygodę z biegówkami, mogli to zrobić w komfortowych warunkach. Tutaj ta pętla liczy około 3 kilometrów. Tak jak usłyszałam tu wcześniej, to zależy od tego, jak wchodzimy w zakręty. Wtedy jest albo dłuższa, albo krótsza. Więc dzisiaj taki ślad wygniatamy. Mamy nadzieję, że aura zimowa pozwoli nam utrzymać go jak najdłużej, tak żeby krakowianie, którzy uwielbiają Błonia latem, mogli również tej aktywności fizycznej zażyć zimą i amatorzy tego sportu mogli korzystać właśnie z przygotowanego toru, ale również ci, którzy chcą tej aktywności spróbować, żeby nie musieli szukać takiej lokalizacji poza Krakowem, wyprawiać się gdzieś daleko, tylko założyć narty na nogi i skorzystać z tej trasy przygotowanej na krakowskich Błoniach.
Tu jest dość blisko gór, także tych gór w Krakowie, myślę, nie brakuje, aczkolwiek czasami śniegu. Na szczęście w tym roku mamy go dość obficie, więc myślę, że to jest idealny moment, żeby spróbować, czy po prostu skorzystać z tego białego puchu. Jeżeli się jeździ na jakichkolwiek nartach czy łyżwach, to już będzie po prostu łatwiej. A co trzeba mieć? Przede wszystkim determinację i chęci, żeby po prostu spróbować tego sportu. Są trasy, gdzie jest ciężej, gdzie jest łatwiej. Tutaj na Błoniach myślę, że to jest taka podstawowa trudność, podstawowy poziom, taki dość płaski się wydaje, aczkolwiek przy kilometrach to można się zmęczyć i na płaskim terenie.